Cześć, z tej strony Vanquish i witam was w dawno zapomnianej serii To się wygra z gry Fly'N. I dzisiaj mamy 10. odcinek. Co nas czeka? Zobaczmy. O ile dobrze pamiętam, ostatnio zakończyliśmy, pokonaliśmy bossa z ramienia Lifta, że tak się wyrażę, i chyba poznaliśmy Ywoka. Ale w tym momencie musimy przepłynąć z kokonu Fly'na do Ywoczka. Tak. Nasza kolejna muszka. I z całą tendencją, dzięki temu, że mamy już możliwość wrzucania filmików większych niż 15 minut, czyli wracamy do standardowego nagrywania dwóch epizodów, poziomów na odcinek. Jak widzicie, nie przechodziłem od tego czasu nic z tego drzewa, więc zacznijmy. Muszę przeprosić za to, że nie było długo tej serii, ale niestety Minecraft techniczny, Minecraft luźna zagrywka spowodował, że było bardzo mało czasu na inne serie. No ale tak mnie naszło, że wróciłem do Fly'na. Zobaczmy, nasz Ywok ma nową właściwość. Prawą myszą, tak. Ywok lubi się odbijać. O kurde. To będzie naprawdę bardzo ciężkie. Zejdźmy na dół. Pamiętajmy, że tu jest dużo bonusowych poziomów, pokojów. Zwykle te znaczki powodowały, że pokazywały mi w sumie jakieś ukryte pomieszczenia, ale oj, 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 oj. Bam, bam. Tego pyłka nie pożałuję i co? Muszę wyczuć w sumie. W ogóle nie gra. Co? Tu coś jest? Nie ma, ale tu coś może być. O, o! Czyżby jednak? Dupcia, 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 nie ma tam nic. Idźmy dalej. What? Czy on ma możliwość odbijania się od trucizny? O cię kręcę! Fajne. Tylko... No dobra. Myślałem, że ma ograniczoną ilość tych odbić. Jak widzimy, nie ma. I co tu dalej? O, tam jest jakiś bonus area. Oczywiście.
A, nawet rozwalamy bloczki. Dobra, ale ja chcę się tam dostać. Czy jest tam możliwość się przedostania? Nie widzę. Dobra, przeskoczmy tu, tu coś może być. Nie. Musimy przenieść się. Jednak nie. W którą teraz stronę? Ewok, Ewok, nie podskakuj. Mamy checkpoint. Wiedziałem, wiedziałem. Aha, tylko tu jest nam potrzebny Fly'N. Jebut! Mamy dziurę, zabieramy pyłki. A, tu będzie lift. Dobra, zejdźmy jeszcze niżej. Nie! Fuck! Dobra, z tej strony lift, okej. Tego pana już znamy. I Fly'N, a Fly'N potrafił śpiewać. Dobra, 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 dobra. Teraz ja mam się wydostać do góry, tak? Fly'Nem. Dobra, ja potrzebuję naszego Ywoka i dalej. Wow, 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 wow. A tu? Fajna umiejętność, muszę przyznać. Myślałem, że będzie więcej problemu ze sterowaniem tej postaci, ale nie ma najmniejszego. O fuck. Nie chwal dnia przed zachodem słońca. Okej.
O, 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 o! A jednak myślałem, że tu jest już dalsze przejście do poziomu, dobra. Aj, fuck, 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 fuck. Jeszcze raz jedno. Mamy dodatkowy pyłek. Co tu więcej? Fly'N. Czyli tam się nie dostaniemy, musimy iść tu. Uuu. Uuu. W tą stronę. Wow. Stój, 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 stój. Gdzie pędzisz? O nie, jak ja to zrobiłem? Już nie kombinuję. Bo mi kombinowanie źle wychodzi. Fuck. Nie, ja przyznam, że stwierdziłem, że na odcinkach nie będę was męczył wszystkimi sekretami. Czy ja tu coś jestem w stanie zrobić? Nie, bo potrzebuję lifta. Gdzie był checkpoint ostatni? No, wiedziałem. Po prostu wiedziałem. Gdzie tu lifta złapać? Lift, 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 lift. Lift form.
Weźmy, uratujmy jednak te istoty. Bo dzięki nim mamy... A nie, nie dzięki nim, przepraszam bardzo. To dopiero postacie od bossa, jeżeli uratujemy, to mamy dostęp do bonusowych etapów. Fly'N jest za szybki. I oczywiście. No dobra. Ale ja potrzebuję tego pana. Lifta? Dobra. Tu nie było trudne. Ale znowu. Hop, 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 hop. Tylko tam. Prosto się odbij. Prosto się odbij! A, jest! Dobra, spadamy na dół. No i nasza <laughs> pękata muszko. Fuck. Bum. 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 What? Bum. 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 Ach, tak trzeba się wydostać, dobra. Czy tu coś jest ukrytego? Nie. A mianowicie pierwszy poziom zakończyliśmy, pyłków sam zabrakło. Było gdzieś w takim razie bonusowe pomieszczenie, na które nie zwróciłem uwagi. Pójdźmy dalej, drugi poziom. 10. odcinek. Oby to nie był Dire. <laughs> Nienawidzę z Direm poziom. Znowu będzie mnie lawa goniła. Fucking. Postaram się uratować tą istotę, ale... Mamy checkpoint. O Boże, nie tu, nie tu. Nie, to będzie ci bardzo trudne. Bardzo trudne. A mogłem wrócić do checkpointu. W sumie wróciłem, a straciłem istotkę. Szczerze. Sodomia i Gomoria. I to bardzo. Ula la la la.
Odbij się wręcz tam. No zobaczcie. Ewok. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę! Będzie irytacja! Będzie! No what the fuck. Parabole tańczą. Checkpoint, całe szczęście. O fucking dirt. <laughs> Nie. Oh my... Co to jest? Fuck! Nie, nie, ja nie chcę już. Bardzo kurwa śmieszne. Dupie. Tak, na pewno. Jeśli możesz przeskoczyć, to ty to zrobisz! Nie, no odbij się, Ewok. O, na pewno. Nie liczcie. Nie liczcie, że z poziomu Ewoka będą bonusowe levele. <laughs> Nie, ja już wiem, dlaczego przestałem grać. Bo mnie poirytowały poziom... Never! I tak mi to nic nie daje, bo ja się zabijam na poziomie nie od lawy. No i what the fuck ty robisz? No odbij się. Nie, nie wierzę.
Nie, nie, nie. Nie! Nie! Kurczę, nie! No po prostu, kurde, no nie. Nie, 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 nie i jeszcze raz nie. Ostatni raz i zrobię cięcie. Cięcie. Dobra, przeszedłem kawałek dalej. Checkpoint. Mhm. Idźmy, idźmy, idźmy. Może byś się tak odbijał do góry, Ywok. Ja pierdzielę. No debil, debil, dosłownie debil. Przyjrzałeś się już dokładnie tym śmieciom? Jakim cudem mam iść do góry? No ja się pytam, ludzie, widzicie to? Trzymam strzałkę do góry, on zamiast iść... Dał nie. Dał nie! Dał nie! Nie! Nie chcę tej gry, nie! Powiedziałem! Kurczę, powiedziałem? W ogóle kto to widział balon odbijający się od kolców? Ja... Tego się nie da przejść. Cięć. Jeśli znacie kolesia od faili, to dam się przywitać. Ja grałem na widoku tym. Oh my fucking... Oh my fucking... Nie. <laughs> Jestem ciekaw, ile już razy zginąłem.
Nauczyłem się skakać i teraz mam. O, nareszcie. A w dupie mam ten. Z wami nie O, w dupę. Ty gnoju, nie! Miau, miau. O kurwa. No nie, przepraszam za te przekleństwa, ale co to się znowu stało? Uznaję, że tego przejść się nie da. Bez śmierci. Może się nie znam, może nie potrafię, nie jestem mistrzem platformówek. Wynik będzie straszny. 35 śmierci! Brawo! Wróćmy do kokonu. Do kokonu powiedziałem. Nie wiem, czemu za pierwszym razem nie działa klawisz. I co? Żegnajcie ludzie, to był 10. odcinek z serii To się wygra z gry Fly'N. Grał dla was Vanquish, trzymajcie się, cześć! Przepraszam za wszelkiego typu irytacje.